Jesteśmy nad Białką. W takim mniej popularnym miejscu niż nad przełomem Białki. To jest pomiędzy Nową Białą a Krempachami, tuż koło mostu. Jest, są tutaj bardzo fajne rozlewiska Białki. Turystów o wiele mniej niż właśnie nad samym przełomem Białki pod Obłazową. No i jak widać, sceneria jest urokliwa i zupełnie kameralnie, nie tak jak właśnie parę kilometrów wyżej. Woda dzisiaj jest dość zimna, co przy upale jaki jest, jest bardzo, bardzo przyjemne.